Witajcie. A kiedy doświadczysz tutaj na ziemi takiego stanu, nazwijmy go umownie niemocą, to podziękuj sobie. W ogóle dziękuj sobie za wszystko, przez co przechodzisz i co się dzieje w twoim życiu. Wdzięczność jest taką jedną dla mnie z podstawowych stanów energii, która bardzo otwiera serce i otwiera też nas na to wszystko, co z tego serca płynie, na ten poziom doświadczania. Nawet jeżeli przedtem przechodzimy przez tak zwane piekła i w pewnym momencie trafiamy gdzieś na coś takiego, co się nazywa niemocą. Podziękuj sobie za doświadczanie niemocy, bo uwierz mi, jest to najciekawsze doświadczenie na tej planecie. Nas, istot ze światła. Ponieważ jest to dokładnie odwrotnie, przeciwny biegun doświadczenia światła. Różnie się mówi o różnych piekłach, czyli miejscach, gdzie energia jest mocno, miejscach czy doświadczeniach, gdzie energia jest mocno niska wibracyjnie. Ale dla mnie osobiście niemoc, czyli taki, wiecie, paraliż, czasem bijemy głową w ścianę, w przenośni albo nawet dosłownie. Czasem po prostu nas to zamraża, wycina, nie nadajemy się do niczego. Ta głowa jeszcze resztką sił pyta się dlaczego, po co i na co. A ciało po prostu odmawia całkowicie. Jest to taki stan takiego paraliżu, który jest kompletnie odwrotny do tego, kim tak naprawdę jesteśmy w środku. Czyli tego światła i miłości, tej energii źródła w nas, w każdym z nas, kto ma duszę, bo wiemy, że też są inne istoty tutaj na Ziemi czy w kosmosie. I to jest okej. Każdy ma swój poziom doświadczania. Natomiast ostatnio wiele spotykam się z osobami, które doświadczają. Sama też to przeszłam. Każdy to przechodzi w większości. Ale jest to ciekawe doświadczenie, nie? My, istoty świetliste, dusza, która uważa, że wszystko może, znaczy ona nie uważa, ona po prostu tak czuje, tak? Że wszystko może, wszystko potrafi, wszystko chce doświadczyć w tym świecie materii, bo on jest kompletnie inny od światów duchowych. I tu w świecie zagęszczonej energii, czyli w świecie materii, doświadczamy niemocy. Więc jeżeli gdzieś się rozbijasz właśnie o ten stan, po prostu podziękuj sobie. Okej, dotknęłam kompletnie przeciwnego biegunu niż to, czym tak naprawdę jestem. Ale nadal żyję, nadal istnieję I wiem i czuję, mam nadzieję, że z tego również wyjdę, z tego również znajdę, w tym również znajdę rozwiązanie. To jest bardzo, bardzo ważne, bo tak jak wszystko tutaj w świecie materii dla nas istot duchowych jest tylko i aż lekcją. Więc jeżeli gdzieś teraz utknęłeś właśnie, utknęłaś w swojej niemocy, zastanów się, zaakceptuj ją. Pamiętamy, jak podchodzimy do naszych lekcji życiowej, jeżeli nas mocno zaskoczą, zaakceptuj to i po prostu powiedz sobie: ok, akceptuję to, zwalniam to i szukam rozwiązania, aby jak najszybciej, jak najefektywniej wyjść z tego. Bo jest to jedna z kolejnych lekcji. Natomiast dla mnie jest to lekcja z totalnie przeciwnego bieguna niż to, z czego jesteśmy stworzeni, światła i miłości. Dlatego taka wzmianka o niemocy, bo tu nie chodzi o reklamę tego stanu, tylko tu chodzi tak naprawdę, abyś zrozumiał siebie i traktował siebie z miłością i wdzięcznością za każdą lekcję, przez którą przechodzisz w życiu, a może przejdziesz jeszcze. I szukał zawsze rozwiązania, bo ono jest. Więc akceptuję niemoc, zwalniam niemoc i szukam najlepszego rozwiązania właśnie z poziomu serca, aby pójść dalej w lepszą stronę. Podstawowym rozwiązaniem jest po prostu odpuszczenie sobie. W czymkolwiek utknęłeś, w jakiejkolwiek sytuacji, w której czujesz niemoc. Czy to jest relacja, czy to jest twój stan, nie wiem, psychiczny, fizyczny. Pozwól, aby to odeszło. I pozwól sobie, aby wpłynęło to, z czego jesteśmy tak naprawdę stworzeni, ze światła miłości. Tak po prostu. Nie? Ciekawa lekcja, nie? Bo coś jest ciekawą lekcją i tak coś czuję, że to chyba ta ziemia ma tylko taką <laughs> lekcję, nie? Ale ziemia jest piękna, co widać zresztą dzisiaj tutaj w tych pięknych obszarach Wicklow, miasta Wicklow. Najlepszego, kochani. Akceptuję i zwalniam, akceptuję i zwalniam. I piękny proces idzie. Piękny. Najlepszego.